Mieszkańcy Wejherowa oraz osoby korzystające z drogi wojewódzkiej 218 biegnącej przez miasto muszą uzbroić się w cierpliwość. Trwają remonty dróg, a to oznacza niestety utrudnienia w ruchu. Modernizowana jest ulica Sienkiewicza wraz z całą infrastrukturą. Dalszym etapem jest modernizacja skrzyżowania ulic Sienkiewicza, Świętego Jana oraz 10 Lutego, a to wiąże się z chwilowym zamknięciem przejazdu kolejowego.
Praktycznie rzecz biorąc, ta część nowa, którą przewiduje projekt, czyli ten 190-metrowy fragment jezdni doprowadzający ruch bezpośrednio w obszar zapór, czyli przejazdu kolejowego, jest przygotowany w tej chwili już do robót asfaltowych. Teraz trzeba by przygotować pozostałą część, czyli rondo. A więc to rondo według opinii wykonawców praktycznie trzeba zrobić możliwie szybko, ale nie da się tego zrobić w trakcie ciągłego, bieżącego ruchu, więc ten ruch musi być ograniczony na czas.
Wyłączenie z ruchu skrzyżowania oznacza także chwilowe zmiany w kursowaniu autobusów MZK linii nr 2, 3 oraz 16. Zmiany na trasie autobusów linii 2 i 16 objęte są tym samym zakresem.
Dojeżdżając ulicą 12 Marca do Wniebowstąpienia, nie skręcają one na prawo w kierunku Rzeźnickiej, a skręcają na lewo w kierunku Roszczynialskiego. Czyli jadą Wniebowstąpienia, Roszczynialskiego, Zamkową, 3 Maja przez Rondo Sobieskiego i następnie bez zmian, tak jak dzisiaj, jak wcześniej one jeździły, z tym, że linia 2 przez Kościuszki do dworca. Powrót dla tej linii jest bez zmian, tak jak do tej pory to się odbywało.
Nieco inaczej przebiega trasa autobusu linii nr 3.
Linia 3 natomiast zmienia układ, nie skręca w ulicę Wniebowstąpienia, a jedzie Roszczynialskiego, Zamkową 3 Maja przez rondo i dalej bez zmian. Powrót jest również według starego schematu.
Oznacza to, że do zakończenia remontu powstało kilka tymczasowych przystanków autobusowych.
Oczywiście ustawione zostały zastępcze przystanki na ulicy Zamkowej i nazywają się jeden Roszczynialskiego, bezpośrednio za skrzyżowaniem z Wniebowstąpienia, drugi przy ulicy Klasztornej, a następnie na 3 Maja przy Starostwie i później bez zmian. Są to dwa zastępcze przystanki, które obsługują te trzy linie.
Remont skrzyżowania zakończy się prawdopodobnie w połowie października.